Cześć Cleo.
Cześć Chris!
Jesteśmy tutaj dziś z powodu twojego dziesięciolecia na scenie. To jest trochę dłużej, umówmy się, to jest więcej jak 10 lat na scenie.
No już tak, już z 11 będzie, albo jeszcze licząc wcześniej moje działania w chórze gospel, czyli jakby pozamedialnie, no to już, o Jezus, łapanie Jezus Maria.
Tak. Ale wiadomo, zaczęło się od równonocy tak najmocniej i jak postrzegasz siebie, moja droga, od czasów równonocy do dnia dzisiejszego?
Tak, już wtedy tak. Mhm.
Pytam o to, ponieważ Równonoc 2 już za rogiem.
Zgadza się. Już za rogiem faktycznie. Miło jest wrócić w ogóle do tego klimatu takiego. Już teraz jesteśmy na finiszu w ogóle dobierania i artystów, i kończenia muzyki. Jak siebie postrzegam? Myślę, że odrobinę jestem pewniejsza siebie, bo wchodząc na scenę w pierwszych utworach razem właśnie z Donem, no to byłam troszeczkę takim nieśmiałym, małym robaczkiem. Lubiłam ten czas, bo to było dla mnie coś bardzo wyjątkowego, natomiast no, scena i tyle lat na scenie, właściwie już 11, no dodało mi tam wiatru w żagle trochę. <laughs>
Właśnie, Jabłonie. Piękny utwór.
Dziękuję.
Przyznam, że zaskoczony byłem bardzo, jak zobaczyłem Hinola, polska wersja obok pięknej, ale również dynamicznej Cleo, no bo umówmy się, no Hinol jest reprezentantem streetu mocno.
Jest, ale bardzo mi zależało właśnie na tym duecie, bo właśnie bardzo lubię takie mocne połączenie, takie dość wręcz kontrastowe. I no i tutaj Hinol absolutnie, ja jestem pełna podziwu jego pracy, jego zaangażowania i profesjonalizmu. Kiedy dostał muzykę ode mnie, to właściwie na drugi dzień już miałam szkic. On po prostu poczuł ten numer, od razu napisał tę swoją część i jestem mu bardzo, bardzo wdzięczna, ponieważ wszystko się tak dopełniło.
Czy według Ciebie, gdybyś nie kupiła tego słynnego lasu dla Donatana, to Raróg by nigdy nie powstał?
Ja myślę, że wcześniej czy później i tak bym Dona jakoś, po prostu ja zaczęłam być jak natrętna mucha. <laughs> Mówię, Don, proszę cię, wróć do muzyki, bo widzę, że to, że działasz biznesowo na różnych płaszczyznach, okej, to ci daje pewnego rodzaju szczęście, ale to nie jest takiej klasy szczęście, jakie było przy po prostu tworzeniu muzyki. Więc bardzo się cieszę, że właśnie jak ta natrętna mucha, po prostu go namówiłam wreszcie na ten album i naprawdę wyczekujcie kolejnych kawałków, bo Jabłonie to jest tylko taki, o, taka malutki, taki Rozbiegóweczka malutka, naprawdę.
Ale niesamowita.
Coś, co się później będzie działo, to mogę wam zdradzić, że będzie i mrocznie, i biesiadnie, i w ogóle na wszystkie różne sposoby.
Ja zawsze jak słyszę głos Chinola i jego emocje, które on wkłada po prostu w każde słowo, umówmy się, no ja mam zawsze ciarki.
Prawda.
Tak samo jak było w przypadku Jabłoni oczywiście.
To prawda.
A czy będziemy mogli usłyszeć, proszę zdradź mi, artystów z pierwszej części również na drugiej? Będzie jakiś remake może?
No właśnie powiem ci, że my konsekwentnie z Donem staramy się jednak zachowywać to wszystko w tajemnicy, bo to wszystko smakuje wtedy lepiej.
Mhm.
Więc pozwól, że ci nie zdradzę za dużo, ale staramy się, no będą zaskoczki różne.
Spoko. No właśnie, czyli nic nie możesz zdradzić, ale premiera 21 marca, zgadza się? Czy to jest aktualna data?
Znaczy, umówmy się, że po prostu na wiosnę, tak będzie ładniej, bo pewnie te daty się tam, no, są ruchome.
No, są ruchome. O, wiemy jak jest.
Znaczy ja wiem, że to równonoc i tak dalej, ale będziemy się starali w równonoc tą wiosnę, czy po prostu tą najbliższą. Natomiast nie wiem, czy się uda, więc powiedzmy, że na wiosnę.
Okej, dobrze. W takim razie ja więcej nie ciągnę ciebie za język w tej kwestii. Skolim. Skolim jest barwną postacią bardzo.
Jest.
Co ciebie skłoniło do współpracy właśnie ze Skolimem? Jakby dwa różne światy, nie? Ale razem.
No właśnie i to jest ten klucz. Bardzo lubię nagrywać takie niestandardowe jakby robić połączenia, a Skolim faktycznie wyróżnia się teraz na scenie tym takim vibe'em latino.
Mhm.
Myślę sobie, kurczę, no jeszcze tam mnie nie było, jeszcze w latino mnie nie było. No i przyjęłam zaproszenie. To jest tak przemiły, pracowity i tak normalny człowiek, że no świetnie nam się ze sobą pracowało.
A propos Skolima, nie chcę tutaj dramatyzować za bardzo, ale w internecie pewnie słyszałaś. Smolasty i Skolim, bardzo dużo ludzi pisało w komentarzach właśnie o tym, że Skolim jest po prostu kotem, bo ciśnie z tymi koncertami i nie ma z tym problemu, no u Smoły jednak jest troszeczkę na opór.
Aha. A.
Ja nie mówię tego złośliwie, mówię to, bo jest to mowa o Skolimie po prostu.
Nie, wiecie, ja myślę, nie, ja myślę, żeby po prostu podejść do tego tak, że słuchajcie, każdy ma inną wrażliwość, każdy ma inną wrażliwość, każdy inaczej to wszystko przyjmuje.
Ja się zgadzam.
Ja też rozumiem Smołę z jednej strony, bo sama jestem właściwie cały czas gdzieś tam w wirze koncertowym i jeżeli ktoś ma troszeczkę, nie wiem, jakiś tam słabszy organizm, to naprawdę ciężko to pociągnąć. A z kolei Skolim to jest jakimś totalnym kotem, on jest w ogóle ze stali, <laughs> nie wiem, jak on to robi, ale faktycznie jest bardzo, bardzo pracowity, bardzo energiczny i nie wiem, skąd on bierze tyle tej energii.
Oczywiście Smołę jak najbardziej pozdrawiamy.
Smoła, pozdrawiamy.
Tak więc trzymaj się, Smolasty.
Chłopaku, wracaj do zdrowia, po prostu łap siłę i dawaj z powrotem na scenę.
No właśnie.
<laughs>
Do waszego utworu ze Skolimem Crack House zajął się produkcją. Ja miałem przyjemność do jednej takiej produkcji kiedyś tam się dograć.
Uważam Michała za mega po prostu artystę, pisarza, beatmakera, videomakera po prostu. Czy wkrótce na przykład na przyszły sezon będziemy mogli usłyszeć Ciebie i Crack House ze Skolimem lub nawet tylko z Crack House, powiedzmy?
Słuchajcie, zobaczymy. A nie, no nie, no bo znowu będę zdradzać za dużo.
Dawaj Cleo, proszę cię, dawaj, kurczę, wszyscy cię kochamy.
<laughs> Nie, nie, a dobra, to może zdradzę coś takiego, że a co tam, skoro Skolim zaprosił mnie na numer, to ja może kiedyś zaproszę Skolima na numer, o, może tak to zostawię.
O, no i fajnie, fajnie, że to powiedziałaś, Cleo, bo Dawid Kwiatkowski jest twoim mega ziomkiem, prawda?
<laughs> Jest.
Macie ze sobą dwa utwory, Za krokiem krok, a także Bratnie dusze.
Tak, właściwie tylko, że Bratnie Dusze były faktycznie tak wokalnie, a gościł mnie w teledysku Za krokiem krok i też mu za to bardzo dziękuję, bo też wniósł dużo takiego kolorytu w ten teledysk.
No właśnie, ale słuchaj, mamy jeden i drugi utwór, to powinna być chyba trylogia, prawda? <laughs>
Tak, tylko teraz widzę i też bardzo kibicuję Dawidowi, że wszedł na taką inną, może troszeczkę bardziej dojrzalszą drogę i też bardzo, bardzo mu kibicuję. Może kiedyś się spotkamy w jakimś takim bardziej lirycznym utworze, zobaczymy. Ale trzymam za niego mocno kciuki.
A jak wspominasz The Voice of Kids z twoim udziałem? Myślisz, że jeszcze raz pojawisz się w roli jurorki? Jest taka szansa na to?
Słuchajcie, no mogę wam zdradzić, że w nowym roku, czyli właściwie od lutego, czy jakoś tak chyba ten nowy sezon wychodzi, to mnie zobaczycie, bo jestem już nie, chyba się nie da ukryć, bo już nawet wstawiałam na Instastorce, że nagrywamy kolejny sezon. No i co, nie mogę się doczekać, jak zobaczycie, bo dzieje się. Tam w ogóle dzieciaki są skarbnicą niesamowitych talentów i to się po prostu nie kończy, ja jestem w totalnym szoku. Także jak już te dorastają, to kolejne się rodzą i ja mam tą przyjemność ich po prostu słuchać.
Od dzieci również można sporo się nauczyć, prawda?
Zgadza się, oczywiście. To, czego się na pewno nauczyłam na przestrzeni tych właściwie już 7 lat bycia, to tej naturalności. Po prostu dzieciaki są tak prawdziwe, no nie oszukasz, nie oszukasz, po prostu dzieciaki dają...
A może ja ci to podtrzymam, przepraszam, że wchodzę w słowo. O, tak będzie lepiej.
Na pewno nie, słuchaj, to ja ci powiem, ja potrzymam, bo teraz to jest, nie wiem czy wiesz, ale to jest teraz modne bardzo trzymać tak mikrofon, także spoko, spoko. <laughs>
No dobra. To nie będę odstawał od ciebie, uczę się od mistrzyni.
Nie, no słuchajcie, ja taką influencerką nie jestem, ale zauważyłam, że po prostu wszyscy influencerzy teraz chodzą i tak mówią, dlatego także spoko. No i wracając do tematu, uczę się przede wszystkim takiej właśnie, wracam do tej Dziecinnej, nie dziecinnej, tylko dziecięcej swobody, no i bycie sobą po prostu. Dzieciaki są sobą w 100%.
Dzieciaki są zawsze super. Pamiętajcie o tym, bo to od was zależy, jakie one będą w przyszłości. Od was dorosłych właśnie, więc uczcie się i słuchajcie.
Tak jest. Tak jest, tak jest.
Twoje piosenki przepełnione są treścią o miłości, patriotyzmie, a także o imprezach. Zacznijmy więc od miłości. Utwór Brak.
Mhm.
No po prostu mega. Słuchałem tego non-stop o różnych porach, rano, po południu, wieczorem i zawsze efekt był taki sam, były ciarki. Polećmy w ten temat. Czy wierzysz w prawdziwą, szczerą miłość, w której partnerzy nie mają do siebie pretensji, a także żalu o przeszłość? Czy istnieje w ogóle coś takiego jak idealna miłość?
Nie, nie ma idealnej miłości, ale to jest właśnie piękne, że to właśnie nie jest idealne, że możemy się od siebie uczyć, że możemy się uzupełniać, no ale trzeba znaleźć tą odpowiednią osobę. Ale nie wierzę w tą cukierkowość taką filmową. Absolutnie nie jesteśmy tylko ludźmi i czasami po prostu błądzimy.
Istnieje stereotyp, że piękna, niezależna kobieta ma trudniej stworzyć właśnie idealny związek.
Mhm.
No umówmy się, no mężczyźni lubią dominować, tak się przynajmniej mówi.
Myślę, że to zależy od człowieka, którego się spotka na swojej drodze. Ja myślę, że jak się znajdzie odpowiednią osobę, to nie patrzymy w ogóle przez pryzmat tego, na jakim jesteśmy statusie, ile zarabiamy, czy bardziej patrzymy, kim jesteśmy, jakimi jesteśmy ludźmi i czy lubimy ze sobą przebywać. To jest chyba najważniejsze.
Polskie Meksiko. Fajnie, bo jesteśmy w Anglii, więc to pytanie pada w odpowiednim miejscu. Za co kochasz Polskę najbardziej, a za co najmniej?
Nie no, Polskę, Jezu, o Jezu, za tak wiele rzeczy, że chyba nie starczyłoby nam tutaj programu. Za ludzi kocham, mimo tego, że Jezu, na tym naszym podwórku potrafimy się kłócić po prostu jak w piaskownicy, to kocham nas bardzo, bo jesteśmy po prostu tacy charakterni. A jak dzieje się źle, może jakiś problem, ale z drugiej strony jak dzieje się źle, to stajemy po prostu ramię w ramię.
Masz jakiś problem?
To jest niesamowite. Och, aż mam ciarki, jak o tym mówię, bo to kocham po prostu w Polakach. Także mimo tego, że się tam kłócimy trochę na co dzień, to jednak jak się dzieje źle, to naprawdę stajemy ramię w ramię.
Wiadomo. Najpiękniejsze miejsce, w jakim byłaś podczas podróży. Może ty mnie zainspirujesz tym razem, o.
Słuchaj, będę bardzo nieoryginalna, kiedy powiem ci, że polskie Mazury.
O proszę.
Naprawdę. Mimo tego, że zwiedziłam kilka miejsc na świecie, to jednak tam na Mazurach lubię wypoczywać.
Daleko nie ma.
Po prostu jest coś takiego magicznego tam i spokojnego, co Zawsze mnie tam po prostu woła i wracam tam bardzo chętnie.
Okej, miło. Nawiązaliśmy więc do miłości, nawiązaliśmy więc do patriotyzmu, ale teraz czas na wisienkę na torcie, czyli na imprezę.
Okej.
Jaka była twoja najfajniejsza impreza z Donatanem?
Jezu, wyjdę na takiego nudziarza po prostu. My naprawdę nie imprezujemy z Donem.
Przestań.
Naszą pracą właściwie jak jest, mogę teraz powiedzieć, że jestem na imprezie, jestem właśnie świeżo po koncercie, więc to jest moja praca i impreza jednocześnie.
Ciekawe.
A Don to już kompletnie nie. To jest człowiek, który lubi się zamknąć w studiu nagraniowym, pracować sobie. On tam czuje się jak ryba w wodzie. Więc nie <laughs> jesteśmy imprezowi. <laughs> Absolutnie nie.
Okej, no przykro mi, myślałem, że wycisnę dla was coś tutaj.
<laughs> Że was tutaj zaskoczę czymś.
Wydaje mi się, że u Kuby Wojewódzkiego powiedziałaś, że byłaś sąsiadką Pezeta.
Tak.
Ja jestem zaskoczony, że znacie się tyle lat, mieszkaliście po sąsiedzku, a do dziś nie ma żadnego featuringu. Co jest nie tak? Czemu tak się dzieje?
Nie wiem, zapytaj Pezeta, słuchaj.
O kurczę, a wiesz, że mam do niego kontakt? Może bym mógł skrobnąć maila.
No to call him. No.
Ale myślisz, że coś takiego się pojawi w przyszłości, czy raczej nie bardzo? Czy już coś jest, albo rozmawialiście, albo i robisz to specjalnie po prostu. <laughs>
Nie wiem, po prostu zostawię to na razie bez komentarza.
Dobra, tak więc 2025, Cleo i Pezet, myślę, że to nadejdzie.
<laughs> Macie już pamiątkę, kiedyś nagrałam na Płomień 8.1 jakiś tam chórek, także zapraszam Was serdecznie do odkopania starych płyt, które są bardzo klimatyczne, polecam.
<laughs> Jakie plany na Anglię? Masz może troszeczkę czasu, żeby pozwiedzać Manchester, Londyn?
Właśnie mam nadzieję, że chociaż odrobinę, bo przyznam szczerze, że no, jesteśmy w takich rozjazdach cały czas, ale te miejsca są tak urocze, że wystarczy, że naprawdę przejdę się gdzieś w okolicach nawet hotelu i ja jestem zachwycona.
Mhm.
Także bardzo też mi miło, że mogę tu po prostu być z wami, z Polonią, bo po prostu uwielbiam tutaj wracać.
I bardzo mi miło, że tak mówisz. Również chciałem się z Tobą spotkać w najbliższej przyszłości. Mam nadzieję, że może tym razem w Polsce, bo jakieś tam plany na Polskę mam, więc jeżeli znajdziesz chwilę, kolnę, wiadomix.
Super. Oczywiście, że tak. Może to już będzie bliżej Równonocy 2, także będziemy mogli jeszcze więcej pogadać o tej płycie.
Chciałbym bardzo i również chciałbym bardzo poznać Donatana. Niezmiernie go szanuję. Bardzo go lubię. Nawet nagrał kiedyś z moim kumplem, w zasadzie pierwszym raperem, z którym miałem bliższą styczność, Masej. Masej mordo, pozdrawiam cię, kochany.
O, proszę bardzo.
I no, chciałbym bardzo się po prostu z wami zgrać jakoś.
Nie, to poza tym polecam. Don jest super interlokutorem, jest po prostu mega oczytanym, fajnym gościem. Polecam rozmowę z nim.
No tak, no i można się od Dona też wiele rzeczy nauczyć, oprócz muzyki.
Jest również świetnym biznesmenem.
No jest, jest. Ma głowę chłop do tego. Ja nie wiem, jak on to robi, ale po prostu.
I ma swój las.
No i ma swój las. Ale tylko dzięki mnie.
Po prostu. Oczywiście i dzięki Cleo prawdopodobnie, no, Raróg powstał.
<laughs> Tak jest.
A właśnie, dobra, jeszcze ostatnie. Dlaczego akurat Raróg jest tytułem tego albumu?
Mhm.
Z tych wszystkich, które mógł Donatan wybrać.
Mhm.
Pomagałaś mu troszeczkę?
No bo nie, znaczy nie, Donatan wybrał ten tytuł, bo jest to Raróg jest symbolem odrodzenia, więc wydaje mi się, że to jest jego taki powrót, odrodzenie tej jakby też miłości do muzyki i tak dalej, więc wydaje mi się, że to nasz słowiański Raróg jest właśnie tym symbolem równonocy, dlatego.
Aż ciarki mam teraz takie nawet. Ej, to było piękne. Ja czytałem, co to jest Raróg, bo nie wiedziałem wcześniej, co to znaczy.
<laughs> Ale ja wiesz, no mówię tak ogólnie, no.
Ale ładnie powiedziałaś właśnie, dlatego jak to mówiłaś, to takie ciarki mnie przeszły. No, o, patrz, patrz, patrz.
O, no to bardzo się cieszę. Patrz, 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 patrz.
Patrz. Jest szef.
Już nam zamykają klub.
Tak, tak. A, zamykają klub, słuchajcie.
I tak, ale fajnie było, co?
No co zrobić? Fajnie było, bardzo wam dziękujemy i pozdrawiamy.
Dynamicznie, szybko i pozytywnie. Dziękuję Ci, Cleo, za Twój czas.
Dzięki i wszystkiego dobrego wam życzę wszystkim.
Co, jeszcze szybkie jakieś focie, nie? I lecimy każdy do siebie.
Tak, dokładnie tak.
To piąteczka.
Bye! Piąteczka.
Dziękuję Ci, dziewczyno, jak wino, uderzasz do głowy.
Dzięki. Dzięki. <laughs>